Hej, witajcie. Chciałbym Wam pokazać taką pewną stronę, która pozwala zwizualizować satelity, które krążą wokół Ziemi. Bo tak naprawdę na komputer nie ma takiego programu. Przynajmniej ja nie znalazłem. Na Androida jest na przykład Orbitrack, bardzo fajny. Jest, jest, jest przynajmniej dwie lub trzy fajne aplikacje na Androida. No, a na komputer jest trochę kiepsko. Dlatego skorzystam ze strony CelesTrak kropka com. Wejdźcie na tą stronę. I teraz są dwie opcje wizualizacji. Można uruchomić Launch Orbit Visualization. Ewentualnie można wybrać sobie jakąś grupę satelity do wizualizacji, bo to jakby uruchamia wszystkie widoczne satelity. Tutaj jest taka jakby grafika pokazująca, jak to wygląda. Ale możemy sobie na przykład wejść w Current Data. Weźmy na przykład Starlinki, czyli tutaj niżej w Current Data jest Starlink. I ta ikonka globusika uruchamia nam, to, nam tą aplikację, tak? Czyli możemy sobie stację kosmiczną też uruchomić, yy, ostatnich trzydzieści obiektów wyniesionych w kosmos, jakiś Iridium, G P S, yy, G P S gdzieś tutaj widziałem, gdzieś tam niżej pewnie jest G P S, GLONASS, to są te mm, nawigacyjne, Beidou, Galileo. Ale weźmy na przykład Starlinki, czyli kliknę sobie tutaj tą ikonkę, otwiera nam się nowa karta. To są wszystkie Starlinki dotychczas wyniesione. Jest nasz, nasza Ziemia. Ja używam Firefoxa, nie wiem jak na innych przeglądarkach, być może yy, może być różnie, tak? Na przykład na niektórej przeglądarce, nie pamiętam, chyba na Internet Explorer nie, bardzo, nie za bardzo mi to działało. Na Chromie powinno bez problemu działać, a na Firefoxie bardzo fajnie działa. Teraz tak, to mamy kulę ziemską, mamy Starlinki. Te pomarańczowe tutaj oznaczają, że satelita jest nieaktywny, tak zwany dead. One prawdopodobnie spłonęły już. I teraz możemy sobie grupować te, te, te satelity do wyświetlenia. Ja to robię w ten sposób, że włączam tutaj tą ikonkę te, tego satelity. I tu mamy takie oznaczenia I D, name, International Designation. I teraz tak, Starlinki w wersji zerowej mają takie oznaczenie dwa tysiące dziewiętnaście, zero dwadzieścia dziewięć i tam jakąś literkę na końcu, tak? I mamy czternaście stron, tutaj są cztery strony.
Czyli na przykład jak wezmę sobie drugą stronę, to już mamy oznaczenie inne tutaj. To jest Starlinki serii pierwszej dwa tysiące dziewiętnaście zero siedemdziesiąt cztery. Czyli jeżeli chcemy sobie jakąś serię wyświetlić, to wystarczy nam po prostu tutaj na dole tutaj wpisać to oznaczenie. Czyli na przykład chcemy na przykład serię drugą, to piszemy dwa tysiące dziewiętnaście myślnik zero siedemdziesiąt cztery i Enter. Czyli na przykład teraz sobie wyświetlimy na przykład serię tą pierwszą, tak? Czyli pierwsza ma oznaczenie zerowe, przepraszam, dwa tysiące dziewiętnaście myślnik zero dwadzieścia dziewięć i Enter, tak? Proszę bardzo, to sobie wyświetliło nam teraz już tylko dwie strony, czyli wszystkie Starlinki. Tu możemy sobie zamknąć tutaj na, na w rogu na górze. Starlinki wersji zerowej, te, które teraz są tak fajnie widoczne wieczorami. Właściwie już kończy się ich widoczność wieczorna. I teraz tak, tutaj można dodać do, tej, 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 do tego globusika cień Ziemi. Robimy to tutaj, w tym miejscu. Viewer Options, Lighting On. Włączamy. Niestety ja pisałem do autora, ale może jeszcze napiszę jeszcze raz, żeby ten cień był trochę bardziej, bardziej widoczny, bo tutaj tak naprawdę jak ja powiększam, to ten cień mi znika. Nie wiadomo, gdzie jest granica cienia, nawet jakby jakaś linia, żeby była narysowana. Tak samo włączanie atmosfery też niewiele da. Na małym, na małym globusie bardzo fajnie to widać, ale niestety na, przy powiększaniu to, to nam znika. To mi się bardzo nie podoba w tym, w tym akurat. I teraz tak, mamy tutaj na przykład to jest czas obecny. Tutaj jest właśnie godzina, tylko to jest czas uniwersalny napisany ósma czterdzieści, a jest yy, tak naprawdę dziesiąta czterdzieści jeden. Czyli jest yy, tutaj czas uniwersalny, dwie godziny wstecz. W czasie zimowym będzie godzina wstecz. I teraz tak, czyli mamy obecny czas. Tutaj jest taki pasek postępu mm, godzinowy. Span jeden dzień. Możemy sobie zmieniać na godzinę, minutę, sekundę, jeszcze mniejsze czasy. Tak? Niech będzie na razie jeden dzień. I zobaczcie, jak chwycę ten, ten pasek na dole tutaj myszką i przesunę sobie w jedną stronę, to jest akurat wstecz, bo czas się zmniejsza, jakby wstecz upływa. Tak? A tak do przodu w tą stronę. Widać, że Starlinki i kula ziemska, yy, kula ziemska się obraca. A żeby na przykład kula ziemska była w jednakowym miejscu, trzeba włączyć reference frame fixed. Jak to włączymy, to zobaczcie, całe niebo się obraca, a my jesteśmy nad jednym miejscem nad powierzchnią Ziemi. To bardzo fajna sprawa, jeżeli chcemy na przykład zobaczyć nad Polską, co będzie. Ja to na razie wyłączę.
Tak, czyli tutaj jest granica cienia w tym miejscu, czyli nam słońce zachodzi. Tutaj jest dwie godziny do przodu, czyli mamy dziewiętnastą sześć mniej więcej zachodzi słońce. No i tutaj lecą Starlinki, tak? Żeby wyświetlić ster- nazwę Starlinka, trzeba na niego kliknąć i kliknąć gdzieś obok. Tutaj, o. Wtedy się pojawia. To jest pięćdziesiątka, Starlink pięćdziesiąt. Jeżeli chcemy go odznaczyć, to klikamy jeszcze raz go i obok. I on jest odznaczony. I zobaczcie, Starlinki sobie lecą tak. Teraz myszka. Myszką możemy sobie poruszać się lewym przyciskiem myszy, obracamy kulę ziemską. Prawym przyciskiem myszy zwiększamy i przybliżamy. A to też zależy, w którym miejscu chwycimy, tak? Jeżeli chwycimy gdzieś na Afrykę, to w to miejsce nam przybliża, tak? Nad Polskę. To przybliża nam nad Polskę. Tak, gdzieś chcemy sobie, nie wiem, tutaj gdzieś chyba Rosja jest. Ameryka, przepraszam, Ameryka. I przybliża nam Amery- na w stronę Ameryki. Kółeczkiem też zwiększamy miejsce, którym wskazuje myszka. Chociaż nie, no to na centrum przybliżę. Ale kółko myszy jest bardzo fajne. Jak nacisnę kółko myszy i wciśniętym, zobaczcie, możemy sobie zmniejszyć, z-, zmienić perspektywę. Tak? Czyli na przykład tutaj. I teraz przesuniemy kółeczkiem, jeszcze przybliżę. Zmniejszę jeszcze sobie tak. Jesteśmy, zobaczcie, nad Polską. Kółeczki możemy sobie obracać, przybliżać. Różne kombinacje, próbujcie, naprawdę fajna sprawa. Tak więc przyciski myszy mają duże znaczenie. A tam, zobaczcie, Plejady są. Widać też bardzo fajnie wysokość, na jakiej, jakiej te Starlinki się poruszają. Na przykład weźmy sobie tak, tylko zmienię teraz na godzinowe, czyli żeby nie było tak, takiego szybkiego skoku czasu i do przodu weźmiemy. O, zobaczcie, myk. O, na przykład to, to zgrupowanie. O, te na przykład są, wydają się wyżej. To akurat na tej mapie trzy D yy, to tak słabo widać. Możemy chwycić też za niebo i przesunąć cały widok do góry.
Więc tak się wizualizuje Starlinki, inne satelity. Na przykład weźmy teraz sobie ym, stację kosmiczną. Czyli to zamkniemy i teraz weźmiemy stację kosmiczną, czyli ten globusik jeszcze raz klikam. W nowym oknie otwiera mi się ta wizualizacja. I patrzę, nawet mamy zaznaczoną stację kosmiczną, nawet nie wiedziałem, że domyślnie zaznacza, ale zobaczymy dlaczego. Stacja kosmiczna jest zaznaczona. I teraz tak, tutaj też jest typ. Active to jest aktywny, dead nieaktywny. Weźmy sobie, posortujmy sobie tą listę na przykład. Yy, tu dwie strony. H T V, widzicie, dziewięć dead. Ciekawe, czy w ogóle jest wyświetlane jeszcze. Jest wyświetlane. <laughs> Ktoś nie usunął tego, tego H T V. No taka lista jest trochę nie, mało kompletna, bo H T V już dawno wylądował. Zdeorbitował. Tak śmiesznie to wygląda, ale na przykład stację kosmiczną, to możemy kliknąć ten plusik, minusik, żeby odznaczyć. I teraz tak, stację kosmiczną mamy, mamy zaznaczoną, tak? Możemy powiększyć sobie, tak? Samych ym, satelitów nie ma jakby takich yy, modeli, że tak, że tak powiem, stacji kosmicznej, więc to jest taka kropka tylko. Ale tak to wygląda, tak? Czyli mamy tutaj stację kosmiczną, czas obecny. Włączymy jeszcze raz e, cieniowanie i przyspieszymy czas. A jeszcze weźmy fixed, żeby mi tutaj nie wirowało. I teraz tak, tutaj przelot, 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 przelot. I dopiero nad ranem. O, tutaj, nie, to jeszcze nie. O, tutaj jest przelot. Tak, gdzie ta stacja kosmiczna jest? Tak, czyli godzina trzecia pięćdziesiąt dwa. Jeszcze wezmę, zmienię na godzinę. Tu jest przelot stacji kosmicznej. Trzecia pięćdziesiąt dwie, pięćdziesiąt siedem nad Polską. No i tak to wygląda. A jeszcze pokażę Wam fajną opcję yy, tutaj dwa i pół D i dwa D. Najpierw dwa i pół D Wam włączę. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda.
To jest takie, taka mapka, która, którą można obracać kółkiem myszy, także zmieniać perspektywę, obracać w różne strony, przybliżać. Podobnie do, do tego, co było, tak? Czyli w które miejsce klikniemy, to miejsce nam się przybliża. Tu też fajnie widać wysokość y, poszczególnych satelitów. Więc to jest taka mapka. No a dwa D to wiadomo, dwa D to się mało co różni, tylko że jest dwa D. Po prostu nie można jej obracać, ani tylko powiększać i animować. No, mam nadzieję, że Wam się podoba ta, ta aplikacja. Jest bardzo fajna. Na laptopie u mnie też działa, więc myślę, że tam jakichś wymagań dużych nie ma, aby tylko przeglądarka była w miarę, w miarę nowa i obsługująca chyba OpenGL, czy, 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 czy co tam takiego jeszcze jest. Zobaczmy jeszcze G P S, jak wyglądają. To zamknę. G P S. Czyli tutaj. G P S-y są troszeczkę dalej na orbicie. O, nawet orbity są łączone. Tak wygląda G P S. Wyglądają. Widać, że jest taka siatka w miarę równo, równo rozłożona. A na przykład jak zobaczymy GLONASS, to rosyjska, rosyjska sieć nawigacyjna. Troszkę mniej ich tych GLONASSów jest. A budowana teraz Beidou, to chyba, ojejku, żeby nie skłamać, indyjska? Jest, ale bez orbit. Ja zaraz włączę te orbity, czyli klikam tutaj. Jedna strona na szczęście, czyli biorę Select Page i mi zaznacza orbity. No taka ciekawa, bo to jest część jakby troszkę na niższej orbicie tutaj, zobaczcie. W środku jest trochę niżej na orbicie. Kilkanaście, kilka, kilka, może nie kilkanaście. I pozostałe są troszkę dalej na orbicie. Starlinki sprawdzałem. Iridium Next to jest nowa wersja Iridium. Też zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. Łączę dwie strony, czyli tutaj weźmiemy Select Page i drugą stronę Select Page i mamy zaznaczone wszystko. Czyli tak, nowa wersja Iridium. One chyba nie puszczają flar, z tego co wiem. Są inaczej zbudowane. Orbity polarne, jak widać.
O, to jest bardzo fajne. Space and Earth Science. Ja to włączę tą ikonkę na razie, żeby pokazać, jakie tam są. Zobaczcie, to jest Hubble Space Telescope. Są różne misje, na przykład X M M Newton, Terra. Ile w ogóle ich jest? Teraz zobaczę, wezmę wszystkie. Trochę jest. Cassiopeia chyba niedawno był wyniesiony, z tego co pamiętam. Nie, dwa tysiące trzynasty. Iris do obserwacji Słońca. WISE. Niedawno kometa Neowise właśnie była odkryta przez WISE. Przez zdjęcia z WISE, S D O, do obserwacji Słońca. Zwizualizujemy sobie to. Czyli weźmiemy tutaj tą ikonkę. Tamtą stronę już zamknę, już nie będę więcej pokazywał. No i tak, i mamy. Małe te kropeczki są, małe widać. Dlatego włączę orbitę. Mamy dwie strony, to też niedużo. Czyli tak, tutaj jedna strona. I weźmy też drugą stronę. Tak wygląda sieć satelitów typu Science. Żółty, przepraszam, pomarańczowy jest nieaktywny. Trochę mi już się zacina, jak włączyłem teleorbit. Chociaż nie wiem, to pokazuje, że to... Nie, to nie, nie, to nie Hubble, to coś innego. Tutaj pomarańczowe. O, to jest chyba ten. I teraz tak, co tam w miarę daleko lata? No zobaczymy. Coś tutaj lata w miarę daleko, ale nazw nie widzę. Musiałbym przybliżyć. Weźmy sobie na dwa D albo na dwa i pół D. Coś tu jest. Klaster. Klastery. Daleko.
No, niektóre w miarę daleko, naprawdę daleko. Ja może jeszcze wejdę na tą stronę, jeszcze raz tu byliśmy i zobaczmy. I zobaczmy te Science, to tak daleko tam lata, bo jestem ciekaw. Gdzie to było? Tutaj. Czyli tą tabelkę. I wystarczy kliknąć na Perigee. Czyli od najdalszych weźmiemy sobie, tak? Najdalsze S D O trzydzieści pięć tysięcy kilometrów stąd. Klastery, druga seria jakby. X M M Newton. C X O. A to patrzę, można by też pojedyncze wyświetlić, zaraz włączymy. Na przykład tego S D O. Czy się włączy tam ten pojedynczy? Powinien się włączyć. Jest. Tylko dlaczego są dwie orbity, czerwona i zielona? Tego nie wiem, zaraz zobaczymy. I Atlas. A, bo to zaznacza jakby te destynacje. dwa tysiące dziesięć to to jest zero zero pięć. Atlas jest już nieaktywny, bo to dawno się już prawdopodobnie spalił, no nie wiem. Zaraz zobaczę. Czyli tak, ta zielona orbita to jest dla S D O. S D O jest obecnie... Gdzie jest S D O? Tutaj gdzieś. O, jest, mam. W tym miejscu jest S D O. A jak z czasem? Zaraz zobaczymy. Czyli tak, a jak wezmę fixed. Set. O, zupełnie inaczej orbita się rozłożyła. Myk. Jakoś dziwnie to wygląda. A, w ten sposób. A. Zobaczcie, tutaj jest w tym rogu orbita S D O. Czyli wezmę, kliknę tutaj czas obecny. Potem muszę odkliknąć to, żeby nie było niebieskie. I dopiero mogę animować. Czyli tak, do przodu i wstecz. Czyli w tym punkcie, tak jakby orbita się robi taką ósemkę. Ciekawa orbita. Bardzo ciekawe.
Dobra, to by było na tyle. Próbujcie, bardzo fajna strona CelesTrak kropka com. Bawcie się. Pamiętajcie o filtrowaniu tutaj w tym miejscu. Najlepiej po Inter Destination. International chyba Destination to się nazywa. Czyli to nazwę, bez końcówek tych. Chyba że chcemy tę końcówkę, to możemy sobie na przykład dwa tysiące dziesięć zero zero pięć A kliknąć. I tamto Rocket Body znika sobie. A zostało nam same S D O. Dobra, dzięki, trzymajcie się.